W obszarze rywalizacji firm z Europy Centralnej obszary kluczowe to jest przede wszystkim zachowanie zwinności, bycie bardzo elastycznym, ponieważ ostatnie 3 lata były bardzo dynamicznie. Świat się zmienia. Mieliśmy na początku do czynienia z pandemią, mieliśmy kryzys energetyczny, wojnę w Ukrainie, zerwane łańcuchy dostaw, stąd bycie zwinnym, bycie elastycznym na pewno jest tutaj jedną z determinant sukcesu. Dwa, postawienie na zmianę kultury organizacyjnej, czyli na taką kulturę, która wygrywa, która stawia na ludzi, która daje ludziom swobodę w podejmowaniu decyzji, ponieważ to oni są blisko biznesu, to oni mogą jak najszybciej reagować i podejmować słuszne decyzje zgodne ze strategią spółki czy grupy.
Najistotniejszą kwestią, jeśli patrzymy na odporność gospodarki Europy i jej konkurencyjność, jest zrównoważony rozwój i nastawienie na dekarbonizację i zielony ład. Tutaj Europa ma przewagę konkurencyjną ze Stanami Zjednoczonymi czy krajami azjatyckimi i wierzę, że to jest kierunek, na który musimy dalej stawiać. Jako CIECH, przedsiębiorstwo energochłonne, też stawiamy na zrównoważony rozwój, doprowadzenie naszych mocy energetycznych do spełnienia zielonego zapotrzebowania, czyli bycia neutralnym klimatycznie.
W panelu dyskutowaliśmy na temat wyzwań, które stoją przed przemysłem energochłonnym i jako podstawowy priorytet wskazywana była transformacja energetyczna. Dla Ciechu niezwykle istotne jest to, żeby do roku 2040 osiągnąć neutralność klimatyczną. To zapisaliśmy jako jeden ze swoich celów strategicznych i zamierzamy realizować ten cel poprzez serię inwestycji. Przewidujemy wykorzystanie przede wszystkim termicznego przetwarzania odpadów, odnawialne źródła energii, odzyski ciepła w procesach technologicznych, więc to jest jakby miks technologiczny, z którego będziemy w tym procesie korzystać.
Dzisiaj na EKG w Katowicach rozmawialiśmy o Zielonym Ładzie, o celach, jakie są narzucane. Dużo rozmawialiśmy o tym, że te cele cały czas są jednak trochę rozmyte. Nie wiemy, jakie będą stopnie redukcji zużycia na przykład konwencjonalnej chemii w rolnictwie. Bardzo dużo rozmawialiśmy o innowacjach, o tym, że brakuje systemu, który pozwalałby na sprawne wdrażanie tych innowacji. To, co mnie bardzo cieszy, to strona rolnicza, czyli reprezentanci producentów rolnych, czy hodowli, czy też produkcji roślinnej, Absolutnie nie oponują przeciwko Zielonemu Ładowi, są otwarci na te zmiany, widzą szansę nawet w tych zmianach. I myślę, że to, co jest ważne, to aby nie negować faktu i istotności i konieczności zmian, a spróbować szukać sposobów na wdrożenie tych innowacji, które są konieczne w rolnictwie i wprowadzenie tych zmian, które są potrzebne od producentów środków, poprzez producentów rolnych i też jak skomunikować te wszystkie zmiany konsumentom i odbiorcom końcowym.
No, jako CIECH Cargo głównie mówiliśmy o zmieniającym się przewozach, kierunkach przewozów, głównie z Ukrainy do portów, z portów, węgiel w głąb kraju. Także to szczególnie istotne, bo musieliśmy się przystosować do tych zmian. A dodatkowo mówiliśmy o dużym procesie inwestycyjnym, który prowadzą Polskie Linie Kolejowe. On co prawda dobiega już do końca, ale był dosyć uciążliwy, bo inwestycje trwały w całym kraju, ciężko było przejechać, wymagało to od nas dużej efektywności i dużej operacyjności. Jeżeli chodzi o CIECH Cargo, to potrzebujemy coraz lepszej infrastruktury kolejowej. Coraz powoli widać efekty. Myślę, że w 2024, 2025 roku te efekty będą coraz większe, będą coraz większe prędkości handlowe, bo dzisiaj jeździmy około 20 km na godzinę. Zakładamy, że to będzie około 30 km na godzinę. Kończą się inwestycje w portach, w Gdańsku, Gdyni, także będzie łatwiej wjechać i wyjechać do portów. Myślę, że dla nas to jest dobra wiadomość i przez to będziemy mogli lepiej realizować nasz biznes.